Próbuję. Co, na stojaka, nie?
No.
Na stojaka, od samego początku.
Ej, i nie odkręcaj w dole dopiero, bo musisz odkręcić, jak już zjeżdżasz i na bombie jechać.
Jak już zjeżdżasz?
No ja tutaj odkręcam od razu na pełną kurwę.
Od razu od początku.
Stąd.
Jak zjeżdżasz?
Nie, tu już.
Jak tu już?
No jak ja z trójki strzelam, nie? I mam gaz cały czas.
Ale no dobra, zjeżdżasz i tu i dopiero dajesz pizdę.
No. Nie.
A kiedy?
Tu.
Czyli jak zjeżdżasz już?
No.
Zjeżdżasz teraz już pełno.
Na pełnej kurwie cały czas. Od ruszenia do końca.
Próbuję.
Weź się napędź, nie?
No ale stąd.
No, ale tu stąd próbuj, albo stamtąd, żeś miał łuk.
A ja chciałem na wprost.
Co?
Na wprost, nie?
Nie napędzisz się na tyle.
Myślisz? No spróbuję, najwyżej dwa razy spróbuję.
No. Ja już wiem to.
Kurwa.